Na początek, zanim przejdziemy do kolejnej wideorecenzji, zapraszam na konferencję o walce z dekomunizacją i w obronie pamięci ruchu robotniczego. trzydziestego listopada, Warszawa, ulica Kopernika trzydzieści sześć na czterdzieści, godzina dwunasta. Rozpoczynamy konferencję. Zapraszam, na pewno będzie bardzo ciekawie. A teraz pozycja sztandarowa z cyklu Historia bez I P N, wydawanego przez tygodnik Przegląd. Ogień, fałszywy mit o jednej z czołowych postaci obecnej polityki historycznej, Ogniu, Józefie Kurasiu, tak zwanym żołnierzu wyklętym. Duża garść faktów, relacji historycznych na temat tej postaci. To są teksty bardzo różne. Mamy tutaj wywiady, mamy tutaj zeznania świadków wydarzeń. Bardzo istotny jest wywiad z profesorem Julianem Kwiekiem, historykiem zajmującym się historią Małopolski, Podhala, o tym, jak wykreowano właśnie mit żołnierzy wyklętych, to fałszywe pojęcie historyczne, które zostało przez polityków wprowadzone do właśnie polityki historycznej. Dlaczego jest to zjawisko fałszywe, dlaczego jest to zjawisko związane z niszczeniem pamięci historycznej. Wreszcie no, o tym, że miesza się tutaj bardzo różne postaci i w ramach tych żołnierzy wyklętych też są czczeni ludzie, którzy po prostu na to nie zasługują. Sama postać Ognia no, jest bardzo kontrowersyjna. Żołnierz Armii Krajowej, przynajmniej tak się przedstawiał. W wyniku jego zaniedbania zginęli żołnierze podporządkowanego mu oddziału. Przez Armię Krajową był traktowany jako zdrajca, jako dezerter. Przyznawał się do różnych afiliacji politycznych po drugiej wojnie światowej, na co tutaj przedstawiono też dokumenty, rozmawiał z N K W D. Mamy tutaj liczne fotokopie dokumentów, na przykład tutaj dokument polecający zatrudnienie właśnie Kurasia jako funkcjonariusza Urzędu Bezpieczeństwa w Nowym Targu. Bardzo istotnym materiałem pojawiającym się w, tym, w tej książce jest zeznanie żołnierzy Armii Krajowej z Podhala, mówiących o Ogniu jako podhalańskim watażce, który działa przeciwko swoim towarzyszom broni, który po wojnie też bezwzględnie rozprawiał się na zasadzie wendety z tymi, którzy w jakiś sposób mu podpadli. Mamy tutaj również relację o tym, jak ta grupa zbrojna kierowana przez Ognia już po dezercji z Urzędu Bezpieczeństwa, już po tym, kiedy władze chciały ukrócić jego działania jako takiego lokalnego watażki, przeszedł do tak zwanego obozu antykomunistycznego i razem z tą bandą zbrojną grasował na Podhalu, rabując wioski, mordując. Bardzo znamienna jest tutaj statystyka, którą warto przytoczyć, że według wyliczeń dokonanych w latach pięćdziesiątych przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych od kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego do lutego czterdziestego siódmego partyzanci ognia przeprowadzili około trzystu pięćdziesięciu akcji i w wyniku tych akcji poniosło śmierć czterysta trzydzieści osób, z czego co najmniej sto trzydzieści jeden to byli cywile, a pięćdziesiąt trzy osoby to osoby narodowości żydowskiej. Warto po tą książkę sięgnąć. Rzeczywiście dużo materiału źródłowego, materiału historycznego, pokazującego w istocie, kim są bohaterowie obecnej polityki historycznej. Zwykłymi bandytami, którzy podszywali się pod działalność niepodległościową, pod działalność patriotyczną, pod tym ukrywali to, że, że rabowali okolicznych chłopów, gwałcili, zabijali, byli po prostu lokalnymi watażkami i lokalna ludność odetchnęła z ulgą, kiedy zostali zlikwidowani.